Hej yo, mam tu taki bałagan od plasty, takie plastyczne rzeczy, dlatego że robię prezent dla mojej siostry na urodziny, które będą jutro chyba? No jutro tak. I mam tutaj ile rzeczy, bo ma, mamy już trochę taką muszlę, która wydaje dźwięki. Naprawdę wydaje dźwięki, więc jest git. Nie wiem, skąd ją mam, ale mam, więc użyję nią. O, jest burza. Burza. Jest. Są grzmoty, ale nie pada chyba, więc no nie pada. Bardzo dziwne. Więc no. Ale jest git, więc teraz to już tylko maluję. Będzie ciężko. Tylko w ogóle mm, ten ustawić to. No właśnie, będzie ciężko ustawić. <clears throat> Zrobiłam to tak. Jest git. Jest git, dobra. Jak nie widzicie, to przepraszam, ale naprawdę nie jestem zbyt dobra na nagrywaniu. Mam dużo czego, filmów, ale to naprawdę nie pamiętam, o czym one są. Bo dawno nie nagrywałam. Przepraszam, że tak są takie długie, nierówne przerwy, no ale no wiecie, jak to jest. Ludziom się nie chce, nie? Jeszcze jestem chora, nie mogę wyjść na... No mogę wyjść na dwór, ale ja nie chcę, bo ja chcę być zdrowa, bo mi tak plecy bolą. O, tyle pomalowałam. Jest git. No i będzie to czekać do jutra. Jak to mi nie wyjdzie, to po prostu to umyję i jest git. Więc robię to tym, dlatego że mi tak chyba jest wygodniej. Jeszcze myślę, czy robić to bardziej pędzelkiem, ale ja robię na razie tym. Naprawdę się wkurzę na to. Tutaj to w środku nie będę malować, może tylko tutaj. Ale tak to nie. Więc odkładam to tutaj, no na chwilę. I zobaczę, jak pędzelkiem to się maluje. Mam taki pędzelek. Nie wiem, czy tu będzie nawet się nabierać, no bo to jest bez wody. Ale może będzie lepiej. No, o wiele lepiej chyba. Nie sądziłam, że tak będzie fajnie pędzelkiem to robić. Więc ja zrobię pędzelkiem. I no, <laughs> widzimy się. Nie mogę złapać. Widzimy się normalnie, jak już to pomaluję. Więc yy, no. Dobra, na razie namalowałam tyle.
To ciężko jest jedną ręką robić. Więc yy, pokazuję. To jest o, o tu traktor, którego dostałam. Bo kocham traktory i wiesz, normalnie lubię na lubię mówić Wiesia z Wiesi. Nie wiem. Jak sobie wymyśliłam Wiesia z Wiesi, się mnie ciągle to śmieszy. Nie wiem czemu. Tak. Teraz dostałam głupawki. Przez to właśnie. Mm, kurczałki. Dobra. E, jest git. Kurnia, moja siostra się wkurzyła, jest obrażona na mnie chyba. Ach, boż ten klej. Ona zabrała, ja nie zabrałam też, bo ja mm, schowałam w kuchence mojej, nie? I potem nie mogłam tego, zapomniałam, że tam schowałam, nie? I myślałam, że Ala to zabrała, że ma ciągle to. Więc no. Nie wiem, ile będę nagrywać, ale chyba będzie druga część. Więc w drugiej części dokończę malowanko.